Uczony na prowincji. Losy Teofila Borzęckiego 1800-1887, autora książki Treść logiki popularnej. Zapomniany prowincjonalny uczony, nauczyciel Teofil Borzęcki żył w XIX wieku. Były to czasy, kiedy większość państw europejskich przeżywała okres gwałtownego rozwoju spowodowanego rozkwitem gospodarki kapitalistycznej. Natomiast dla narodu polskiego był to niestety okres naznaczony stygmatem niewoli, uzależnienia od polityki trzech zaborców. Teofil Borzęcki urodził się i działał na terenie tej części ziem dawnej Rzeczypospolitej, które po Kongresie Wiedeńskim znalazły się pod zaborem rosyjskim i nosiły nazwę Królestwa Polskiego. Przez całe swoje dorosłe życie, aż do wysłużenia emerytury, pracował on jako nauczyciel szkół średnich. Na świat przyszedł zapewne w województwie lubelskim w rodzinie Wojciecha, szlachcica niepotwierdzonego w heroldii. Uczęszczał do szkoły wojewódzkiej w Szczebrzeszynie, gdzie po zdaniu matury w 1822 roku jeszcze przez 2 lata pozostawał na stanowisku próbnego nauczyciela, tak zwanego kolaboratora. Świadczyło to o tym, że w nauce osiągnął dobre wyniki i zadeklarował chęć podjęcia studiów na koszt państwa, by następnie poświęcić się zawodowi nauczycielskiemu. Zgodnie z przyjętymi wówczas procedurami podjął studia na Wydziale Filozoficznym Uniwersytetu Warszawskiego, które ukończył w 1828 roku, uzyskując stopień magistra filozofii. Wówczas słuchał wykładów m.in. Lacha Szyrmy, filozofa, matematyka księdza Antoniego Dąbrowskiego, Kajetana Garbińskiego i Adriana Krzyżanowskiego, ponadto chemika Adama Kitajewskiego, fizyka Józefa Skrockiego i botanika Michała Schuberta, a także astronoma Jana Baranowskiego. Bezpośrednio po studiach zatrudniony został w niepełnej szkole średniej ojców dominikanów w Warszawie i uczył tam przez rok w roku 1828-1829. Uczył w niej fizyki, nauk przyrodniczych i języka niemieckiego, a następnie pracował w szkole wydziałowej na Muranowie w latach 1829-1832. Tam z kolei prowadził lekcje historii naturalnej i nauki moralności. O tym okresie jego życia zachowało się bardzo niewiele danych. Jeśli wierzyć informacjom zawartym w jego ankiecie personalnej, cieszył się uznaniem w oczach zwierzchników, bowiem nie brał udziału najmniejszego w powstaniu listopadowym.
Stąd bezpośrednio po powstaniu w Królestwie Polskim nie był represjonowany, dzięki czemu mógł zostać zatrudniony w szkole obwodowej przy ulicy Długiej i tam pracował przez 4 lata. W tym też czasie podczas uroczystych zakończeń roku szkolnego wygłaszał w formie wykładów swoje pierwsze prace naukowe o określeniu słów i zastosowaniu nauk, o metodzie w ogóle, a w szczególności z zastosowaniem do fizyki. Niestety teksty tych wystąpień nie były publikowane. Należy pamiętać, że szkoły średnie w tym czasie znalazły się w sytuacji znacznie różniącej się od lat poprzednich. Ustawy z 1833 i 1840 roku regulujące ich byt po upadku powstania listopadowego wprowadzały zakrojoną na możliwości ówczesnych warunków powolną rusyfikację. Jej efektem miało być w zamierzeniu decydentów znad Newy zupełne zlanie narodu polskiego z matiuszką Rosją. Ciesząc się zapewne nadal uznaniem władz, w jesieni 1837 roku został mianowany nauczycielem w gimnazjum w Łukowie, ale równocześnie oddelegowany do poszerzenia swojej wiedzy, rozpoczynając studia na kursach dodatkowych pedagogicznych w Warszawie w celu poszerzenia swych wiadomości z zakresu nauk filologicznych. Po ich zakończeniu w 1838 roku został starszym nauczycielem nauk przyrodniczych w gimnazjum, ale nie w Łukowie, a w Kielcach, gdzie pracował do 1840 roku. Kielce w czasie jego pierwszego pobytu w tym mieście były co prawda miastem gubernialnym, ale nie należały do grona metropolii. Większość domów była parterowych, zbudowanych z drewna. Ludność miasta dochodziła zaledwie do około 4,5 tysiąca osób. Warto dodać, że Kielce jako dawna własność biskupów krakowskich posiadała zakaz osiedlania się ludności narodowości żydowskiej. Natomiast na pewno obcym żywiołem byli żołnierze kolejnych pułków wojsk rosyjskich, którzy z braku koszar przydzielani byli do mieszkań prywatnych na kwatery. Oprócz szkoły średniej męskiej funkcjonowało seminarium duchowne oraz szkoły żeńskie prywatne. Miejscowa kolegiata posiadała swą kapitułę skupiającą około 10 wyższych duchownych. Wraz z urzędnikami Urzędu Gubernialnego i innych instytucji administracji publicznej, w tym wymiaru sprawiedliwości, to właśnie księża i nauczyciele szkół średnich stanowili miejscową, stosunkowo nieliczną inteligencję. Brak było teatru, nie funkcjonowała jeszcze księgarnia, ani żadna ogólnie dostępna biblioteka. Nauczyciele kieleckiego gimnazjum mogli jedynie wypożyczać książki z nieźle wyposażonej biblioteki szkolnej. Podczas pierwszego trzyletniego okresu zatrudnienia w szkole kieleckiej Teofil Borzęcki przygotował i wygłosił w czerwcu 1840 roku na uroczystym popisie, czyli na zakończenie roku szkolnego, referat o przeciwieństwie uważanym jako forma fenomenów przyrodzonych. Niestety, podobnie jak to miało miejsce w poprzednich latach, treść tego wystąpienia nie została ogłoszona drukiem. Wiadomo również, że w tym czasie przygotował szereg rozpraw z dziedziny nauczania i nauki, które Komisja Egzaminacyjna w Warszawie uznała za godne do druku. Jednak kiedy wskutek próby ucieczki kilku uczniów ze szkoły kieleckiej za granicę, gimnazjum w Kielcach zostało zamknięte w 1840 roku i wówczas Teofil Borzęcki, podobno jak i jego koledzy nauczyciele, został przeniesiony do innej szkoły. Trafił niestety do szkoły niższego szczebla, czyli szkoły powiatowej w Sandomierzu, gdzie prowadził lekcje języka łacińskiego i nauk przyrodniczych, za co otrzymywał podstawową pensję w wysokości 360 rubli rocznie z dodatkiem 180 rubli za nauczanie dodatkowo języka niemieckiego. Sandomierz był wówczas małym nadgranicznym miastem w guberni radomskiej, położonym z dala od szlaków komunikacyjnych. W latach pobytu w nim Teofila Borzęckiego liczył 3,5 tysiąca mieszkańców, wśród których było niespełna 30% wyznawców judaizmu, którzy na osiedlenie mieli wyznaczone specjalne rewiry. W tej liczbie mieszkańców nie mieścili się więźniowie miejscowego więzienia, zakładu karnego, którzy w liczbie około 400 osób przebywali w przeznaczonym na to pomieszczeniu w dawnym Zamku Królewskim. Osobną grupę ludności stanowili żołnierze pogranicznej brygady kozaków, których zadaniem było patrolowanie granicy z Austrią. Oprócz męskiej szkoły średniej z niewielką ilością nauczycieli i seminarium duchownego diecezji sandomierskiej funkcjonowała też trzyklasowa średnia szkoła żeńska prowadzona przez siostry benedyktynki. Skromną warstwę inteligencji uzupełniali księża wchodzący w skład kapituły katedralnej i urzędnicy instytucji państwowych szczebla powiatowego. Należy pamiętać, że w latach 1840-1849, kiedy w Sandomierzu przebywał Teofil Borzęcki, w tej części Królestwa Polskiego kilkakrotnie miały miejsca klęski nieurodzaju i panowała epidemia cholery. Brak było księgarni i innych tego typu placówek kulturalnych. Mimo pobytu w tak małej miejscowości, pozbawionej łączności ze światem nauki, Teofil Borzęcki nie zaniechał działalności twórczej. Dowodem tego był fakt, że wygłosił wówczas na popisie referat pod tytułem Teoria funkcji umysłu. Gdy tylko nadarzyła się okazja, skorzystał z możliwości przeniesienia się do większego ośrodka miejskiego. Co prawda nie został translokowany do Warszawy, ale znalazł się ponownie w Kielcach w 1849 roku, kiedy <clears throat> miasto to było już zdegradowane do roli miasta powiatowego, ale funkcjonowała tam od 1845 roku szkoła wyższa realna o 6 klasach. Pracował w niej aż do reformy Aleksandra Wielopolskiego w 1862 roku. Otrzymywał wówczas pensję w wysokości 600 rubli rocznie. Za pozytywne osiągnięcia w zakresie dydaktyki w 1858 roku uzyskał nagrodę pieniężną kuratora w wysokości 150 rubli za ten rok. Było aż 9 razy wymieniany w sprawozdaniach kuratora jako należący do grona najlepszych nauczycieli w Królestwie Polskim. Wielokrotnie wygłaszał wówczas podczas uroczystego zakończenia roku szkolnego referaty, których tytuły niestety nie dochowały się do naszych czasów. Świadczyło to niewątpliwie o jego aktywności twórczej, wyróżniającej go wśród kolegów nauczycieli. Jego pasja twórcza nie przynosiła mu uznania w środowisku szkolnym. Wręcz odwrotnie, był na ogół negatywnie postrzegany przez wychowanków. Jeden z uczniów tak to zapisał we wspomnieniach. Nauczycielem botaniki i zoologii, a także i mechaniki był Teofil Borzęcki, zwany zwykle Bistia. Było to już w owych czasach, gdy był człowiekiem lat podeszłych, zawsze zgorzkniały, niezadowolony ze świata, niezadowolony z siebie, quasi mizantrop. Lekcje jego były bez wyrazu i życia. Miał dość obfity słownik wyrazów obelżywych. Bistia, czyli bestia, smarkacz, osioł, gałgan i tym podobne.
Mówiono o nim, że jest filozofem i człowiekiem wykształconym ogólnie. Podobną charakterystykę Teofila Borzęckiego zawarł w swoich wspomnieniach z czasu pobytu w szkole kieleckiej znany pisarz Adolf Dygasiński. Pisał on: wygolony, szczupły, starannie ubrany, o twarzy skrzywionej, wyrażającej niezadowolenie i urazę do świata. Uczył zoologii, botaniki i mechaniki. Przemawiał głosem dobitnym, skrzeczącym, w całym zachowaniu przebijała szorstkość i opryskliwość. Wierzący, korzystający z nauki Kościoła. Mimo to zdaniem przyszłego pisarza i pedagoga miał cechy dobrego nauczyciela. Można sądzić, że przygotowane w tym czasie pełnienia obowiązków nauczyciela w Kielcach referaty stanowiły wstępną wersję poszczególnych fragmentów opublikowanej później jego pracy z zakresu logiki pod tytułem Treść logiki popularnej, poprzedzona krótkim wykładem psychologii, wydanej w Warszawie w 1862 roku. Mające spełniać funkcję podręcznika dla słuchaczy otworzonych wówczas kursów przygotowawczych do przyszłej Szkoły Głównej Warszawskiej, swe rozważania autor oparł na modnej wówczas tezie, że zasady logiki powinny być równoznaczne z zasadami psychologii. Książka Borzęckiego, zdaniem współczesnych recenzentów, zasługiwała na uznanie z tej racji, że we wstępie znajdował się krótki rys historii logiki, napisany bardzo przystępnym i poprawnym językiem. Mimo to zapewne ze względu na zaawansowany wiek nie został powołany na wykładowcę tworzonej wówczas Szkoły Głównej Warszawskiej, ale po kolejnej reformie oświatowej przeprowadzonej w 1862 roku pozostał w Kielcach jako nauczyciel gimnazjum męskiego. Teofil Borzęcki miał wtedy ponad 60 lat i bardzo długą praktykę pedagogiczną. Wiek i nabyte nawyki powodowały małą atrakcyjność prowadzonych przez niego lekcji. Tak po latach wspominał go jeden z uczniów. Suchy, suchy jak mumia staruszek dyktował swe równie suche wykłady botaniki bez żadnych rysunków ani przedstawienia obrazów roślin zasuszonych. Wymagał zaś bardzo drobiazgowego opisu wszystkich gatunków ściśle, niemal dosłownie według swego kursu prowadzonego systemem sztucznym Linneusza. Wykuwanie pamięciowe przez uczniów takiego martwego przedmiotu było prawdziwą męczarnią pedagogiczną. Należy także pamiętać o tym, że Teofil Borzęcki miał na utrzymaniu dość liczną rodzinę, bowiem w czasie pobytu w Warszawie w 1837 roku zawarł związek małżeński i z córką mieszczanina i dochowali się wspólnie czwórki dzieci, dwóch synów i dwóch córek.
Kiedy władze oświatowe w Królestwie Polskim wprowadziły obowiązek wykładania nauk przyrodniczych w języku rosyjskim, od 20 października 1866 roku przeszedł na emeryturę. Przeniósł się wówczas do Warszawy, gdzie uzupełniał domowy budżet, pracując dorywczo w prywatnych szkołach i udzielając korepetycji. Zmarł 26 stycznia 1887 roku. Jak odnotował reporter Biesiady Literackiej, niestety na cmentarzu, tu cytat, żałobnemu pochodowi towarzyszył tylko jeden były uczeń szkoły w Szczebrzeszynie, w której zmarły był najpierw nauczycielem. Z wychowanków z Kielc nikt się nie stawił. Czyżby wszyscy pomarli? Można by snuć przypuszczenia, jak potoczyłyby się losy Teofila Borzęckiego, gdyby miał normalne możliwości rozwoju naukowego w wolnej Polsce, a nie w czasie zaborów. Na pytanie to tak postawione trudno jednak dać odpowiedź w tak skromnych ramach czasowych. Dziękuję Państwu za uwagę.